Każą mi tutaj narysować składową styczną oraz składową dośrodkową wektora przyspieszenia. Co ciekawe, składowa dośrodkowa jest oznaczona teraz literą R, jak coś, co ma kierunek radialny, a nie do jak do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Postęp. No to se maluję. Przyspieszenie dośrodkowe albo składowa radialna przyspieszenia całkowitego i przyspieszenie styczne. To przyspieszenie styczne jest stałe przez pierwsze osiem sekund, później znika, a przyspieszenie radialne rośnie przez pierwsze osiem sekund, a później pozostaje stałe. To wynika ze wzorów, które za chwilę się pojawią. A R i A styczne. Ojoj, nie przeczytałem tej uwagi. Długości składowej stycznej i dośrodkowej mogą być na rysunku umowne. To znaczy mają być umowne. Domyślam się, że autorowi chodzi o to, że ja nie muszę zachować właściwych proporcji ani nawet relacji między nimi. Mają być tylko stosowne kierunki. Można było tak napisać, ale nie, tak brzmi bardziej uczenie. Umowne. Mam jeszcze narysować przyspieszenie całkowite, no to będzie suma tych składowych. Pomocnicza kreska. No właściwie dwie. Odrysuję się stąd i stąd. Na maturze z pomocą linijki i doworu da się zrobić takie przesunięcie równoległe, więc pójdzie. Suma wektorowa tych dwóch. To wydaje się być takie coś. A. Ponieważ pracownicy C K E nie są zbyt bystrzy i mogą nie wpaść na to, że strzałka reprezentuje wielkość wektorową, a nie skalarną, więc trzeba im tutaj dopisać strzałkę. To znaczy, nie, że trzeba, to tak w ramach dmuchania na zimne, nie? To są jakieś P F-y. Pytałem akurat o takie rzeczy, ale równie dobrze mogliby pytać o jakieś inne, dlatego zanim to rozwiążę, opowiem wszystko. Zapiszę na przykład, że wykonało jeden obrót, czyli pokonało drogę kątową dwa pi radianów. Wezmę, zapiszę wzór na drogę, nie? Że droga to jest przyspieszenie t kwadrat przez dwa. I stąd będę mógł wyznaczyć przyspieszenie. To będzie dwa razy droga przez t kwadrat. cztery pi radianów przez osiem do kwadratu. Tyle trwał ruch przyspieszony. Czyli pi szesnastych. Stałe przyspieszenie kątowe pociąga za sobą istnienie przyspieszenia stycznego, które również będzie stałe, bo taki jest wzór w tablicach. A styczne to jest S, to jest epsilon r, czyli to razy, um, razy cztery. Będzie pi czwartych metrów na sekundę kwadrat.
Wykorzystam to przyspieszenie jeszcze raz, bo jeśli ruch był jednostajnie przyspieszony i wiem, jaki czas trwało to przyspieszanie, to mogę obliczyć uzyskaną szybkość kątową. Szybkość to przyspieszenie razy czas. Czyli to razy osiem to będzie pi drugich radianów na sekundę. To jest, powiem to jeszcze raz, ta końcowa szybkość kątowa. Od t równe osiem ona przestanie się zmieniać. Mogę też obliczyć, jaką szybkość w ruchu postępowym uzyskały punkty na obrzeżu tej tarczy. V równe omega r. Nadal tylko przepisuję wzory z tablic. Czyli to tutaj razy cztery. To będzie dwa pi. Mogę też obliczyć końcową wartość przyspieszenia dośrodkowego. I tu najwygodniej będzie chyba skorzystać ze wzoru omega kwadrat r zamiast v kwadrat przez r. Czyli pi kwadrat czwartych razy cztery to będzie pi kwadrat. Wszędzie tutaj brałem jako czas osiem sekund, więc to, co obliczyłem, to są wzory, z których mogę sobie obliczyć wartości dla t równe osiem sekund. W t równe osiem sekund to zniknie. Zniknie również to, wyzeruje się. Ale omega pozostanie taka, jaka była. Szybkość liniowa pozostanie taka, jaka była. I przyspieszenie dośrodkowe pozostanie takie, jakie było. Trzeba na to uważać, bo z tego łatwo ułożyć prawdę fałsz, z pomocą której będzie bardzo łatwo oszukać dzieci. Czy tu jeszcze coś się dzieje? Nie przychodzi mi nic do głowy. Jeśli coś mi się wymyśli, to dopiszę. Dobra, prawda fałsz. Dla t równego pięć sekund, czyli to jeszcze przyspiesza. Wszystkie punkty platformy różne od S, czyli środka, mają takie samo przyspieszenie kątowe. No raczej. Po to się w ogóle wprowadza wielkości kątowe, bo one są wspólne dla wszystkich elementów rotującej bryły sztywnej. Największą wartość prędkości liniowej mają punkty leżące na brzegu platformy. Tu. Przy danej omedze najszybciej będą jechać te, które są najdalej do osi obrotu. Czyli na brzegu platformy. Czyli prawda. Wszystkie punkty platformy mają tę samą wartość przyspieszenia dośrodkowego. Tu mam wzór na przyspieszenie dośrodkowe i jak widać, no nie, bo jego wartość też zależy od odległości od osi obrotu. Czyli to jest bullshit. Tu mam coś obliczyć. Ile obrotów wykona platforma w czasie delta t sześćdziesiąt sekund liczonym od chwili t równe zero sekund. Czyli w tym czasie ona się osiem sekund poruszała ruchem przyspieszonym i zrobiła w tym czasie jeden obrót, czyli to mam jakby dane. Pytają mnie, ile obrotów wykona w pięćdziesiąt dwie sekundy, poruszając się ruchem jednostajnym z tą szybkością kątową. Hmm, to chyba nie będzie bardzo trudne. Narysuję kawałek płotka. Skorzystam ze wzoru na drogę w ruchu jednostajnym. Droga to jest szybkość razy czas.
I z tego mi wyjdzie ileś tam radianów. Jako czas wpiszę, wiadomo, pięćdziesiąt dwie sekundy. No i teraz gdybym chciał wiedzieć, ile to jest obrotów, no to podzielę to tutaj, całą drogę, przez drogę odpowiadającą jednemu obrotowi, czyli przez dwa pi radianów. Ilość obrotów w ruchu jednostajnym oznacza to, nie wiem, N J. Żeby pamiętać, że to nie jest całkowita ilość obrotów, żeby pamiętać, że mam dodać jeszcze ten jeden. To będzie cała droga przez drogę odpowiadającą jednemu obrotowi. Phi jeden. I teraz cała droga to to. Phi jeden to dwa pi radianów. Omegę przepiszę, bo gdzieś tu ją miałem, o pi drugich. Wpiszę tutaj jawnie pięćdziesiąt dwa. Na maturce pewnie bym jeszcze napisał wcześniej, że to jest delta T odjąć T jeden. Na wszelki wypadek. Tu sobie po bożemu powyskrócam trochę. pięćdziesiąt dwa przez dwa to jest dwadzieścia sześć, tak? Chyba. I jeszcze przez dwa to trzynaście. A całkowita ilość obrotów, oznaczyłem N, to będzie ten jeden obrót dodać ilość obrotów w ruchu jednostajnym, czyli jeden dodać trzynaście, czyli e, czternaście. No i tyle, tak to widzę. Ja lubię operować na drodze kątowej, mi to się wydaje dosyć intuicyjne, bo to się robi całkiem tak samo jak ze zwykłą drogą w ruchu postępowym. Jeśli kogoś pojęcie drogi kątowej bardzo przeraża i w ogóle tego nie czuje, nie widzi tutaj tej analogii z ruchem postępowym, to odsyłam do klucza. Tam C K E pokazało sposoby rozwiązań bez używania pojęcia drogi kątowej. Ja pokazałem ten, bo mi się bardziej podoba się. A, i jeszcze jedna rzecz. Mogę sprawdzić, czy trafiłem z tą relacją, czy faktycznie przyspieszenie dośrodkowe, załóżmy, że to jest po ośmiu sekundach, może być większe niż styczne. To styczne wynosi pi czwartych, a dośrodkowe wynosi pi kwadrat, to jest dużo więcej. Gdybym chciał zachować relację, no to ta strzałka ma długość um, niedużo, nie wiem, zero przecinek osiem może, a ta dziesięć, to powinna być dużo dłuższa niż jest. W zasadzie przy tych danych C K E mogłoby dać tutaj kratki i kazać narysować te wektory tak, żeby w miarę były zachowane proporcje. W przybliżeniu, no bo wiadomo pi, ale mogliby. Nie zrobili tego. Mieli chyba dzień dobroci dla zwierząt. I jeszcze raz dużymi literami chcecie się temu przyjrzeć, chcecie to ogarniać. No bo jeśli dziecko wie, skąd to się wzięło, to C K E nie będzie go w stanie zaskoczyć podobnym zadaniem, tylko z trochę innymi danymi szukanymi i prawdami fałszami. Jak się rozumie, to się rozumie. To już oficjalne i potwierdzone, że w tym roku będzie kurs błyskawiczny. Zabieg, jak widzicie, jest mocno inwazyjny, ale za to dodaje dwadzieścia procent do wyniku z matury. Zapisać się można już teraz poprzez zapatronowanie mnie na Patronite w progu pięćdziesiąt albo wyższym. Z tym, że w progu pięćdziesiąt to już nie, skończyły się miejsca, tu jeszcze są miejsca, tu i tu, a jak te się skończą, to czeka was wielkie zło. Diabeł.
Także pokalkulujcie sobie w głowach, czy lepiej się opłaci dołączyć teraz, czy tuż przed maturą.